Dobra, stary, jesteś gotowy? Patrz, jaka ta fabryka jest ogromna, ja pierniczę.
No, ej. What the fuck?
<laughs> O, dobra.
O chłopie.
<laughs> Siema.
Siema.
Witam was w największej wytwórni soków na tej planecie. Y, jesteście zainteresowani?
Największej?
Tak, no
Największej?
Największej.
pewnie. Którędy mamy iść?
Tutaj macie drzwi, tutaj drzwi, proszę bardzo.
Dobra. Jo, stary, patrz, jakie to jest ogromne.
Dobra, dzięki wielkie. O, ale no, ogromne.
<laughs> Mają każdy smak, mają każdy smak.
Chodź.
Ej, czy to jest... Mmm, mango. Mango, moje ulubione. Nie wierzę.
<laughs> Daj spróbować.
No stary, pij, patrz, ile tego jest.
<laughs> Kurna, takie dobre.
Patrz, można... <laughs> Ha, można to wejść nawet na górę. Tu ma mnóstwo pięter, ja nie wierzę.
What the fuck?
Mm.
Pa, Big Shake tutaj taki jest.
Aha, Big Shake, a tu nagrywają reklamy. Nagrywali reklamy, ja nie wierzę. Ej, dobra, chodźmy.
Co? Reklamy?
<laughs> Chodźmy na jakiś poczęstunek może, co? Dobra, siema.
Witam was, czego państwo chcą?
E, no to, no to <laughs> chyba soków. Ja chciałbym, ja chciałbym ten sok mango.
No, maszyna nie działa, przykro mi.
Truskawkowy.
<laughs> Ale, ale jak to maszyna nie działa?
Co?
Przecież jesteśmy w największej fabryce soków, więc to chyba oczywiste, że...
To, no nic z tym nie poradzę, no nie działa, no.
Y, ale,
Okej, to co my możemy zamówić oprócz soków?
No, wszystko oprócz soków możecie.
ale największa fabryka soków na świecie, całej planecie.
Mhm.